Witam was w dziesiątym odcinku z Forza Horizon pięć, gdzie testuję i modyfikuję samochody, które można zdobyć po uzyskaniu dwudziestu punktów z cotygodniowych wyzwań. Dzisiaj przetestujemy kolejnego Mercedesa, a dokładnie jest to Mercedes-Benz S L sześćdziesiąt pięć A M G Black Series z dwa tysiące dziewiątego roku. Samochód należy do klasy Super G T i w swojej stokowej wersji należy do kategorii A. Jest to dokładnie Mercedes S L sześćdziesiąt pięć A M G w edycji Black Series. W porównaniu do zwykłej wersji A M G, edycja Black Series jest o dwieście pięćdziesiąt kilogramów lżejsza, dzięki zastosowaniu części z włókna węglowego i zastąpieniu składanego twardego dachu ze stałym dachem. Nie tylko pozwoliło to zaoszczędzić na wadze, ale także zwolniło miejsce na chowany tylny spoiler. Dodatkowo zwiększono turbosprężarki o dwanaście procent i poprawiono wloty powietrza. Zmodyfikowano również układ wydechowy w celu poprawy reakcji oraz zmniejszenia ilości spalin. Mercedes jest napędzany pięciobiegowym silnikiem V dwanaście o mocy sześciuset sześćdziesięciu jeden koni mechanicznych, który wykręca moment obrotowy w wysokości tysiąca jeden niutonometrów, a samo auto waży około tysiąc dziewięćset dwanaście kilogramów. Według Forzy prędkość maksymalna wynosi około trzysta czterdzieści siedem kilometrów na godzinę, ale jak możemy zobaczyć, można nim jechać odrobinę szybciej. Samo auto wygląda jak niemiecki sportowy samochód i jako że ma napęd na tył, to potrafi lekko podriftować. Sprawdźmy teraz, jak spisuje się w wyścigu.
Nadszedł najlepszy czas na...
Tuning!
Mercedes, tak jak inne auta, ma całkiem dużo modyfikacji, gdzie stuningowałem stary silnik. Modernizacja kosztowała mnie siedemdziesiąt dwa tysiące pięćset kredytów, a samo auto należy teraz do klasy S dwa. Moc silnika wzrosła do tysiąca czterdziestu sześciu koni mechanicznych, moment obrotowy zwiększył się do tysiąca trzystu osiemdziesięciu niutonometrów, a masa obniżyła się do tysiąca pięciuset dwudziestu pięciu kilogramów. Zwiększyła się również prędkość maksymalna, która teraz wynosi około czterysta osiem kilometrów na godzinę. Zobaczmy, jak teraz wypadnie w tym samym wyścigu.